Spod Mont Blanc pod Giewont Wataha Tatry wracała przez południowe Niemcy. To pierwsza atrakcja po drodze. Zamek Hohenzollernów, dynastii najbardziej chyba znaczącej w historii Niemiec. Zamek postawił w dziewiętnastym wieku pruski król Fryderyk Wilhelm czwarty. Jego poprzednik Fritz Willi trzeci pod koniec osiemnastego wieku zrabował na Wawelu insygnia królewskie, polskie korony. Było z czego budować. Nie zwiedzamy zamku. Przyjedziemy tu, jak Niemcy będą w sytuacji, w której my byliśmy pod koniec osiemnastego wieku. Zaopiekujemy się ich insygniami, tak jak oni naszymi. Jeszcze tego samego dnia, późnym wieczorem, miasto Ulm, miasto uniwersyteckie, w którym jest najwyższa na świecie, jak do tej pory, świątynia. Katedra, którą budowali przeszło pięćset lat. sto sześćdziesiąt dwa metry wysokości ma wieża katedry. A jutro Norymberga. Oglądajcie. Do jutra.